Jedna uwaga jest bardzo ważna, która jest bardzo istotna, rzadko robiona. Mianowicie, człowiek, jeżeli ma na coś wpływ, to tego wpływu używa zarówno w dobrym, jak i w złym. Doskonale to wiemy i wolna wola człowieka i jego takie zranienie pierwotne powoduje, że ta pierwotna doskonałość w rzeczywistości psychicznej i społecznej w niektórych ludziach świeci pełnym blaskiem, ale w niektórych jest bardzo trudna lub niemożliwa do zauważenia. Z tego powodu niektórzy przyjmują, że w ogóle tej doskonałości nie ma i nie ma w związku z tym też transcendencji. Tymczasem praw fizyki człowiek nie może zmienić. Nie ma absolutnie na jotę nie może wpłynąć na prawa fizyki. W żaden sposób. Na szczęście, bo gdybyśmy zaczęli przy nich grzebać, na pewno już by nas nie było w nanosekundę po prostu. Ponieważ one nas przerastają o lata świetlne, to co byśmy byli w stanie wymyślić. My jako ludzie. Otóż prawa, jakie odkrywamy w fizyce, jak mówimy, raczej je postulujemy niż odkrywamy, bo to zawsze jest jakiś pomysł, który potem sprawdzamy, są de facto proste i w trudnym do przekazania sensie piękne i eleganckie. Jeżeli prawo nie jest piękne i eleganckie i proste, to na pewno nie opisuje rzeczywistości. Otóż trudno mu, znaczy, prawda, nie wiem, równania Einsteina, które wymagają zrozumienia geometrii różniczkowej, no niektórzy powiedzą, że nie są aż takie proste. Ale jeżeli już się to zrozumie, są one ekstatycznie piękne. To są nieporównywalne piękno z niczym, co człowiek może spotkać w rzeczywistym świecie. To jest równania Einsteina ogólnej teorii względności. I teraz, jeżeli w związku z tym gdzieś szukamy pierwotnej doskonałości, to właśnie tam, ponieważ tam człowiek nic nie mógł popsuć. I rzeczywiście ją znajdujemy. Rzeczywiście prawa, które opisują, my oczywiście skrobiemy dopiero po powierzchni tych praw, ale to, co udało nam się wyskrobać do dzisiaj, to jest niebywale piękne i eleganckie. I wiadomo, że jeżeli prawo ktoś proponuje, które nie jest eleganckie, że siedział ze śrubokrętem 24/7, żeby coś to prawo opisało, no to wiadomo, że to nie jest to. Ale odróżnianie praw eleganckich i prostych jest dość proste po 30 latach pracy.